Szczęść Boże, przekaz Pana Jezusa do Christiny Gallagher 16 lipca 2025 roku. Moja córko w moim Ojcu, przekaż światu przesłanie, które ci daję. Na wasz świat czyha wiele niebezpieczeństw, ale niewielu zdaje sobie sprawę z cierpienia, które na nich spadnie. Ludu mój, zaoferowałem wam moje miłosierdzie, ale wy je odrzucacie. Ciemna chmura zstąpi na wasz świat i spowoduje ogromne straty w ludziach w wyniku jego zniszczenia. Wielu z tych, których odkupiłem, teraz się mnie wyrzekają. Tak wielu z mojego ludu poddaje się ogromowi zła. Pożera ono młodzież świata, prowadząc ich do utraty duszy. Niektórzy ludzie, którzy przyjdą do domu modlitwy mojej matki 16 i 25 lipca, nie po to, by się modlić, ale z ciekawości i aby wyśmiać was i przesłanie, które wam przekazuję. Ci, którzy przybędą na modlitwę w odpowiedni sposób, obdarzę wieloma darami łaski, ale ci, którzy przybędą tylko po to, aby z was drwić i z mojego przesłania, które niesiecie światu, pociągnę do mojej sprawiedliwości za ich złe intencje. Moja maleńka, jakże wynagrodzę tych, którzy ci pomogli, nawet w najmniejszym stopniu. Ich nagroda będzie wielka. Ludzie są teraz świadkami powstań, które doprowadzą wasz świat do trzeciej wojny światowej. Przed karą, która spadnie na wasz świat, na niebie pojawi się znak, który wszyscy zobaczą. Ale tak wielu grzeszników będzie się śmiało, inni będą przepełnieni strachem i umrą, nie z powodu tego, co zobaczą, ale z powodu grzechu w ich duszach. Następnie przekazano Kościołowi bardzo ważne przesłanie, ale jeszcze nie zostanie ono ujawnione. Nadchodzi czas, kiedy zostanie wam odebrana wolna wola i zostaniecie zmuszeni do przyjęcia znaku bestii. Wielu go przyjmie, a inni będą się śpieszyć, aby uzyskać jego owoce, które tylko oddalą ich duszę ode mnie. Świat będzie świadkiem wielu katastrof, które zmienią oblicze ziemi, wszelkiego rodzaju zmian pogody, katastrof wykraczających poza wszystko, czego ktokolwiek był świadkiem.
Och ludzie, gdybyście tylko wiedzieli, co was czeka, nie musiałbym was błagać o modlitwę i odwrócenie się od grzechu. Skorupa pod powierzchnią ziemi pęka i spowoduje trzęsienia ziemi, które pochłoną mnóstwo istnień ludzkich. Ale kiedy te czasy nadejdą, wszyscy będą cierpieć, zarówno grzesznicy, jak i sprawiedliwi. Będzie już za późno, aby ktokolwiek mógł się przygotować. Mówię twojemu kierownikowi duchowemu, Gerardowi, aby zawsze był gotowy pomóc mojej maleńkiej. Widzisz jej wytrwałość, ale jej nie doświadczasz. Dziękuję ci za podtrzymywanie domu mojej matki. Otrzymanie większej lub lepszej ilości rzeczy tego świata zniszczyłoby twoją duszę, ale otrzymasz obficiej, gdy przyjdziesz do mnie. Bądź w pokoju. Christino, jesteś moim maleństwem i znam twoje zmagania i cierpienie. Proszę cię, ofiaruj mi to wszystko. W ten sposób będę mógł dać ci pokój. Módl się za dusze, które cię dręczą. Potem ja się nimi zajmę. Niektórzy ludzie twierdzą, że są twoimi przyjaciółmi. Nie są tacy, którzy nimi nie są. Są twoimi wrogami i nie ufaj wszystkim. Ja cię poprowadzę. Błogosławię was w imię mojego Ojca, we mnie, Jego Synu i Ducha Świętego.